Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani w siódmej części naszej rywalizacji krzyżówka kontra szczęśliwe linie. Bierzemy się za drapanie, bo tu tak trochę szkoda czasu. Towarzyszy mi Kuki i Frania. Frania tu chodzi sobie po stole, a Kuki jest zazdrosny. <laughs> No wiecie co, wzięłam swoje ptaszyny do domu już, no bo już jest chłodno. No mają teraz raj, latają sobie po pokoju. Ja za to mam sprzątanie, no bo jak latają, to wiadomo, chodzę i sprzątam po nich, tak? No bo to wiadomo, nie można zapuścić. Pamiętacie Franię? Tak, Frania sobie tutaj chodzi. Tak, no cieszy się mną, bo dawno nie była, prawda? Jak na balkonie była, no to nie mogła być wypuszczana, a teraz ma raj. <laughs> Tak. Dobra, kochani, o Kuki też. Na szczęście się dogadują. Kukiego dałam też już do nich, do klatki razem. Ups, do klatki. Żeby były razem, bo niepotrzebne mi jest 10 klatek, a dogadują się bardzo fajnie, powiem Wam, naprawdę. Tak, no to się bierzemy za drapanie. Trzymajcie kciuki, mojego gadania już tyle. Teraz zobaczymy, co nam zdrapeczki przyniosą. Następne oczywiście. Drapak Marty znalazłam. Kuki złaź mi z głowy. Uciekaj. Także zazdrosne są trochę, bo jedno jak przytulam i tutaj mizgam, to zaraz drugie chcę, a razem się zgodzić nie chcą. <laughs> Dobra, szukamy słonia. Także powiem Wam, że mam teraz raj. No, papuzi raj. Różnie to z nimi jest. Japę czasami drą, nieraz jest spokój. Także ja jestem przyzwyczajona. Szukamy cytrynki. Przychodzi wieczór, godzina 19, one już się zamykają, jak ja to mówię, już się układają do spania. Także jest fajnie. A zresztą nie mam je cały dzień w domu, to mi to aż tak nie przeszkadza. Czemu ja garnek zdrapałam? No właśnie, może się jeszcze pokażę. Dobra, szukamy kraba. Nie ma. Teraz mamy diament. Diament, diament, mamy diament. Frania siedzi mi na ramieniu i gada mi coś do ucha. O, mamy garnek, to dobrze, wszystko się będzie zgadzało teraz. Jeszcze tu jeden.
Teraz mamy arbuza. Miałam jechać na grzyby, ale się jednak przełoży na niedzielę, bo jakoś moja koleżanka się nie mogła dobudzić. A jak już jechać, to jechać z rana, a nie z wieczora. Dobra, teraz gruszeczka. Mamy. Dalej truskawka. Jest i truskaweczka. Kolejny symbol to gwiazda. Mamy gwiazdę. Dalej księżyc. Także będziecie musieli się przyzwyczaić do tego, że przy drapingach będą towarzyszyły okrzyki radości moich paputów. Teraz co dzwonek? Kuki nie po głowie. Kuki jest uparty i włosi mi na głowę, a nie wolno ponoć pozwalać ptakom, żeby na głowę siadały, bo one sobie wtedy, wiadomo, mają, jak to się mówi, przewagę, tak? Dobra, teraz mamy winogrono. No co za uparciuch. Szukamy winogrono, nie ma. Kuki nie głowa. Zaraz będzie gryzł, bo się denerwuje. Dobra, dalej. Wolę go wziąć na palec, niż żeby mi siedział na głowie. Teraz mamy tęczę. Pomagasz mi? Mamy tęczę. Dobra. Myślałam, że będzie gorzej, jak połączę te ptaki razem, ale na szczęście jest ok. Kuki jest uparciuch normalnie. Dobra. Tak, pięknie się witasz. Dobrze. Co teraz mamy? Trefla. Tu jest. Przedostatni symbol to ananas. Fajnie, że są takie towarzyskie, że chętnie przylatują. Naprawdę. Gwiazdę mieliśmy. Mieliśmy gwiazdę. Przylatują, serce też było. Bawią się tutaj. Takie towarzyskie są fajnie. Dobra, tu mamy jabłko. Myślę, że nic nie pominęłam. WQ. Następno co? Pomagasz mi? Tutaj wydziob coś, żeby była jakaś główna wygrana. Dobra, no to co? Teraz mamy truskaweczkę. Mamy kolejną. Pomarańcza. Nie ma. Kości. Mamy kości. Teraz jabłuszko. Kuki bardzo lubi jabłka. O Jezus, jak on lubi jabłka. Wiecie co? Naprawdę. Za jabłko odda wszystko. <laughs> Teraz gruszka. Mamy gruszki. Diament. Tu mamy diament. Drapka z numerem 26. Winogrono. Może coś wpadnie. Tu nie ma. Garnek. Mamy gary. Taka fajna pogoda dzisiaj normalnie, aż jestem zła, że na te grzyby nie poszłam. Jutro niedziela. Pójdę z rana. Później roboty będzie przy grzybach, bo grzyby są. To na pewno nie wrócę z pustą ręką. A tak to mi wyzbierają. Chociaż ja mam takie miejscówki, gdzie tak naprawdę las jest mój. Teraz klucz. Dalej mamy wiśnie. Widzicie, jaka cisza jest? Nie zawsze jest tak głośno. Teraz ananas. Słonik. Pięknie, ale spokój, uspokój się, ej. Mamy złoto. Kraba. Kraba nie ma. Księżyc nie ma. I korona. Mamy jedną i drugą. Gwiazdy chyba nie było. Sprawdźmy kontrolne. Gdzie te literki? Tak, różne są. Dobra, teraz przejdźmy sobie do krzyżóweczki. Naszej ukochanej krzyżóweczki mamy numer 7 i szukamy dwóch literek, tak? Będziemy po dwie szukać. I i E. Tu mamy I, mamy E. Pozdrawiam Elunię, Irenki, Ewelinki, Izunię. Już chyba nie widzę. Dobra, następna. Tu mamy I, tu mamy E. Dobra. I tutaj mamy Tu mamy E, kolejne I, tu jest E, tu też jest. Dobra. Chyba wszystkie zgarnęłam, a nie, tu jest jeszcze I. A w bonusie? W bonusie mamy gulasz. No, bardzo dobra potrawa. Literka D i A. Pozdrawiam Dotka, pozdrawiam Anusię, Dorotki, Asię. Dobra, szukamy. Tu mamy A, tu jest A, tu mamy D, tu mamy A, a tu było E, mamy A. I co? Czy jeszcze gdzieś? To by było, nie, jeszcze mamy zdun. Tu jest D. Ok. Druga. Tu mamy A, mamy D. Tu jest A. Tu mamy też A. I co? I chyba nie, jeszcze jest A. I to by było na tyle. Szukamy następnej. Mamy A. Mamy D. Kuki, nie głowa. No, poszedł sobie. Troszeczkę przybliżę. Powiem Wam, co do mojej ręki. Bardzo dużo się pozmieniało. Nie chcę za bardzo mówić, co się dzieje, bo jest to nieprzyjemna sytuacja. Na pewno się tego nie spodziewałam. Jak będę wiedziała coś więcej, na pewno Wam powiem. Na razie się nie poddaję. Kuki, nie poddaję się i biorę się za siebie, za leczenie. Terminy już mam, wizyty już mam ustalone. Jestem w szoku, że tak szybko. W i X. Pozdrawiam Wandzie, Wojtki. No. Przyjdzie czas, to Wam wszystko powiem, jak będę wiedziała więcej. Na razie to jest diagnoza tylko wstępna i oby się nie potwierdziła. Dobrze. X nie widzę, literki D, W nie widzę już.
Tu mamy W. Ale nie wołaj Kukiego, ej, no co ty. No Kuki jest zazdrosny i wskakuje mi tu, cały czas przeszkadza. Musicie mi wybaczyć, bo on też by chciał na ramię posiedzieć, a siedzi Frania. No i tyle. Dobra, bo się już gubię. W szukaliśmy. Dobra, X-a nie widzę, chyba że się gdzieś znajdzie, ale nie widzę. Tu w bonusie mieliśmy już literkę A. I to tyle. Kolejne dwie literki to literka R i P. Pozdrawiam Romków, Rysie, Renatki, Patrycję, Przemki, Pawełki, Paulinki. Także trzymajcie wszyscy za mnie kciuki. Po 7 października powinnam już coś wiedzieć więcej. Dobra, tu mamy P, tu mamy R, tu jest R jeszcze, tu mamy R, tu jest też, tu mamy R, P, tu był Dodek, tu mamy R, tu mamy R, tu też był Dodek, o widzicie, Dodka nie zaznaczyłam tu. Dobra. R i P już mamy zrobione. W bonusie nie mamy z tych dwóch literek nic. Kolejne dwie to U i Y. Mamy Y, mamy U, Y, U. Tu jeszcze R było.
Dobra, druga. Pozdrawiamy Urszulkę, naszą kochaną. Tu jeszcze R zgubiliśmy. No widzicie. Tak to jest. Tu mamy U. Mamy rum. I tu jest też U. Dobra, następne dwie. Coś czuję, że już nam się tutaj w siódemce nic nie ułoży. No ale co zrobić? No takie są zdrapy. Przecież nie może być każda wygrana. Szukamy F i K. Pozdrawiam Kasię, Krysię, Karolinki. Dobra, K już poszło, F, F nie widzę. Dobra, teraz druga. K mamy. Tu jest też. Tu mieliśmy Y. Mamy F, K. Dobra. Tu jest K, F, K. Tu mamy K. Tu mieliśmy Y. Dobra. No i ostatni rząd naszych literek. V, B i T. Dobra. Szukamy B. Pozdrawiamy Beatki, Basię, Bożenki, Tereski. Tu mamy T. Mamy pierwszy wyraz eter. No, Kuki mi demoluje wiatrak. Tu mamy T. Tu mamy B. Tu jest T. Tu jest T. I kolejne. Tu mamy B. Tu mamy T i mamy wyraz teatr. Tu jest też T. I tu mamy.
No i kochani, ostatnie już literki H i O. W bonusie to już w ogóle się nic nie utworzyło. Mamy H i O, proszę bardzo. Pozdrawiam Halinki, Oleńki. Mamy oko, okno. Dobra, to by było na tyle. Dalej w drugiej. Tu mamy O. Tu jest też. Mamy H. Jest O. Tu mamy drops. Tu mamy tak. Tu K było. Mamy kopyto. Tu mamy co jeden i drugi. Ciekawe, jaka będzie następna literka. Tu mamy O, czyli mamy obawa. No obawa jest. Tu mamy O. Tu mamy też. Tu jest O. H tu nie widzę. Dobra, no i co, kochani, jaka będzie ostatnia? Z. Pozdrawiam Zosieńkę naszą kochaną. Tu mamy Z i już nic nam się tu nie utworzy. Chyba że coś pominęłam. Tu mamy Z. Tu jest Z. Tu mamy też. J nie było. I tu mamy, gdzie mamy Z? Tu mamy Z. No i tylko jedno. G mieliśmy? Nie. Dobra, no to ta zdrapka jest przegrana. Tak się spodziewałam. W bonusie można było wygrać 200 zł. No fajnie by było. A mnożnik był razy 3. Był. Dobra, no to co dalej lecimy sobie, kochani, z naszymi liniami. Tutaj podejrzewam, że coś czuję, że może być, bo to 27 numer, a ja lubię 27, także może jakiś zwrocik wpadnie. Mamy banana. Tutaj mamy podkowę, biedronka.
Tu mamy garnek. Kochani, brakuje nam 48 subskrypcji do 3,5 tysiąca. Także jak się postaracie, to może na weekend nagramy już odcinek z drapkami za 350 zł. Także namawiajcie znajomych, proponujcie, aby obejrzeli, aby zobaczyli, aby zasubskrybowali, może i polubili mój kanał, bo to dzięki Wam jest tyle subików. Idą do góry, oglądalność jest też fantastyczna, powiem Wam, oglądacie reklamy, za co bardzo, bardzo Wam dziękuję, bo widać, że reklamy są oglądane. Naprawdę bardzo, bardzo Wam dziękuję, kochani. W sumie ja też oglądam reklamy, bo to wiem, że to pomaga innym. Dlaczego mam tego nie robić? Dzwoneczek. Wiem, na czym polega YouTube. Jak się ogląda reklamy, to są i wyświetlenia, wszystko, także bardzo fajnie, bardzo fajnie. Ja się tam bardzo cieszę i dziękuję Wam z całego serca. Teraz mamy słoneczko, kości. Tu mamy kości też. Dalej mamy truskaweczkę. Napiszcie mi, kochani, czy chcecie w niedzielę też odcinek właśnie z krzyżówkami dalej, czy może jakiś miksik, czy krzyżówki plus miksik jakiś tam dokupię, jakieś drapeczki. Napiszcie mi proszę, a ja się przystosuję, bo to są odcinki oczywiście dla Was. Będzie mi bardzo miło. Także po premierze zaraz najwyżej dokupię, pójdę dokupię zdrapeczki i będziemy drapać. Czy same chcecie, czy chcecie z... Mi się wydaje, że fajnie by było, jakbyśmy to dalej robili, bo chyba to <laughs> nam się nie skończy nigdy. No i coś tam moglibyśmy dorzucić. Jakieś parę zdrapeczek. Jak wy na to się wypatrujecie? Teraz mamy Biedronkę. No jak na razie widzicie, <clears throat> jesteśmy na minusie. No ale takie są zdrapy, nic na to nie poradzimy. Mam nadzieję, że jeszcze nas te zdrapki czymś zaskoczą. Że jeszcze jakieś fajne wygrane będą. No jak na razie wszystko taka lipa, czyli te lepsze gdzieś tam krążą. Któryś dzień będzie naprawdę fajny.
Mamy tęczę i gwiazdę. Tęcza jest, zawiesiłam się, kochani. Co ja szukałam? Gwiazdę. Dobra. Teraz kości. Mamy kości. Diament. Arbuz. Mamy arbuzika. Mamy księżyc. Dalej złoto. Tu mamy śliweczkę. Truskawka. Jakby ktoś myślał, że na zarabianiu reklam na YouTubie można się dorobić i za to kupywać drapeczki, <laughs> to jesteście w wielkim błędzie. Grosiki, naprawdę grosiki nam tutaj wpadają. Bardzo dużo zależy właśnie od oglądalności, od wyświetleń, od reklam. Wtedy tam zawsze jakiś marny, jakiś grosz. Ja tam się cieszę z każdego grosza, naprawdę, bo to się po jakimś czasie coś tam uzbiera i już na jakieś zdrapki jest. Oczywiście resztę dokładam ze swoich, bo to tak jakbym miała patrzeć na to, no to nie ma szans. No dobra, kochani, także widzimy, jaki jest wynik. Jest bardzo ładny wynik. No, na 22 zł, bo taki mamy wkład. Mamy, kochani, całe zero. Tak. Ja się tam nie łamię. Jest dobrze. Musi być dobrze, a będzie jeszcze lepiej w następnych odcinkach, prawda? Także, kochani, czekam na Wasze propozycje na jutrzejszy odcinek i do zobaczenia. Buziaczki, pa!